Wartość B I K Indeksu Popytu na Kredyty Mieszkaniowe informuje o rocznej dynamice wartości wnioskowanych kredytów mieszkaniowych i wartość tego indeksu oznacza, że właśnie w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w przeliczeniu na dzień roboczy banki i skoki przesłały do Biura Informacji Kredytowej zapytania o kredyty mieszkaniowe na kwotę niższą o dwadzieścia dziewięć przecinek dwa procent w porównaniu z lutym roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W lutym bieżącego roku w porównaniu z lutym zeszłego roku spadła zarówno wartość, jak i liczba osób wnioskujących w bankach o kredyt mieszkaniowy. W relacji do lutego ubiegłego roku wartość wniosków spadła o dwadzieścia dziewięć procent, a liczba osób wnioskujących o kredyt mieszkaniowy spadła aż o trzydzieści sześć procent. Lutowy spadkowy odczyt wartości częściowo ograniczyła nadal wysoka średnia kwota, na jaką kredytobiorcy składali swoje wnioski, bowiem średnia kwota wnioskowanego kredytu w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była wyższa od tej kwoty sprzed roku o jedenaście procent. I warto dodać, że ta średnia kwota w lutym tego roku w ujęciu miesiąc do miesiąca rośnie prawie nieprzerwanie od dziewiętnastu miesięcy, czyli właściwie od czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. W przypadku liczby wnioskujących o kredyt mieszkaniowy w lutym tego roku jest to czwarty najniższy wynik od początku pandemii. Próbując prognozować zainteresowanie kredytami mieszkaniowymi w przyszłości i to, co się stało w odczycie lutowym, należy brać pod uwagę kilka czynników. Według mnie jeden z w tym momencie najważniejszych jest bardzo ważny taki psychologiczny czynnik, jakim jest spadek poczucia bezpieczeństwa w społeczeństwie w obliczu wojny u najbliższego naszego sąsiada na Ukrainie. A co prawda obecny lutowy odczyt w liczbie wnioskujących nie odzwierciedla jeszcze w pełni tego efektu wojny, bowiem dane dotyczą tylko kilku dni, jeżeli chodzi o wojnę, to pełen negatywny efekt zaobserwujemy dopiero w mojej opinii w odczycie marcowym i w kolejnych miesiącach. I z pewnością istotny jest wpływ również wysokości stóp procentowych, no oraz to, co w następnych miesiącach, jeżeli chodzi o stopy procentowe, zrobi Rada Polityki Pieniężnej.